Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na nowy film, tym razem jest to TBR. Z uwagi na to, że rozpoczęły się wakacje, chciałam podzielić się swoimi planami czytelniczymi na najbliższe 2 miesiące w ramach akcji Wakacje z seriami. Kochani, wakacje z seriami to jest akcja, którą ja organizuję już chyba czwarty raz, jak dobrze liczę, bo w zeszłym roku nie organizowałam, gdyż dużo rzeczy zmieniało się w moim życiu prywatnym i totalnie nie miałam do tego głowy, więc pamiętam, że w zeszłym roku zorganizowałam tylko taki mini maraton z seriami w weekend, chyba w ostatni weekend sierpnia i pamiętam, że w zeszłym roku odpuściłam. Ale w poprzednich latach wakacje z seriami były i bardzo dobrze mi się wtedy te książki czytało i postanowiłam w tym roku wrócić do tej formuły. Ja wiem, że wakacje już trwają, dla niektórych zaczęły się wcześniej, bo już w czerwcu, dla niektórych wakacje to będą tylko 2 tygodnie. Nieważne, słuchajcie, od jakiego momentu zaczynają się dla Was wakacje. Ja stwierdziłam, że w tym roku zaczniemy od pierwszego weekendu lipca. Ja nie wiem, kiedy skończył się czerwiec, więc tam gdzieś mówiłam sobie, matko, czemu 1 lipca nie udostępniłam plansz na Instagramie, a potem tak sobie pomyślałam, że na spokojnie Agnieszka zacznie od weekendu, udostępnij planszę, najpierw nagraj swój TBR, podziel się, powiedz o tej akcji, skąd się wzięła, no i tak wiecie, na spokojnie, bez stresu, no od tego są wakacje, żeby się nie stresować. Ja tę akcję zaczęłam organizować właśnie kilka lat temu, bo pamiętam, że jak byłam nastolatką, to kiedy kończyłam szkołę, dostawałam najczęściej w ramach nagrody za dobre wyniki w nauce Harry'ego Pottera. I pamiętam, że strasznie się cieszyłam, że wreszcie mam czas na czytanie książek, które chcę, a nie które muszę. I faktem jest, że ja Harry'ego Pottera najczęściej pochłaniałam w kilka dni, a potem szukałam innych książek, które chcę czytać. To najczęściej właśnie w wakacje sięgałam po serię. I właśnie, żeby powrócić do tych takich czytelniczych, wakacyjnych korzeni, postanowiłam zorganizować taki dwumiesięczny maraton, gdzie wiecie, nie ma ograniczenia, jakie mają być to serie. Czy mają być to dylogie, trylogie, całe sagi rodzinne. Tutaj ilość jest dowolna. Jak również możecie wybrać sobie też książki, bo to wiecie, to, że ja organizuję taki maraton czytelniczy przez 2 miesiące, to jedno, ale jeżeli chcecie oczywiście dołączyć, to tutaj słuchajcie, droga wolna. Znajdziecie też tablicę na Instagramie, które będziecie mogli sobie pobrać, będziecie mogli wkleić tam książki, jakie planujecie przeczytać, które przeczytaliście, a jeżeli nie lubicie robić planów czytelniczych, to też możecie na bieżąco pisać, jakie książki przeczytaliście w ramach akcji właśnie wakacje z seriami. Tutaj wiecie, dowolność, tak żeby czerpać radość z czytania, a nie się właśnie stresować. Możecie też na przykład w ramach wakacji z seriami sięgnąć po książki, nie wiem, z serii butikowej, z z serii o Herkulesie Poirocie. No tutaj słuchajcie, jak to zinterpretujecie, zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja przygotowałam sobie trochę tych książek, <laughs> jak powiedziałam trochę, a chciałam dodać sporo, więc nie trochę, <laughs> a sporo książek. Na początku jak ja tak wyciągałam z biblioteczki, to mówię, nie, nie ma tego aż tak dużo, a potem tak spojrzałam, mówię, dobra, no jest tego sporo, plus jeszcze właśnie książki w audiobooku. I trochę się obawiam, że przestrzeliłam swoje plany czytelnicze, z uwagi na to, że ostatnio nie czytam zbyt wiele, a w wakacje to już w ogóle. Najczęściej nie chce mi się czytać. To znaczy, może nie tyle, co nie chce mi się czytać, jak po prostu przez te upały ja nie potrafię się skupić. I ja to widzę już ostatnio, że mam wrażenie, że mój mózg wyleciał, słuchajcie, uchem. Nie wiem skąd to porównanie, ale takie jest. <laughs> I mam wrażenie, że teraz to ja w ogóle się topię. Siedzę tutaj, nic nie robię, nie mogę mieć włączonego wiatraka, no bo byłby szum właśnie na filmie i po prostu się rozpływam. <laughs> Więc kochani, może żeby już nie przedłużać, przejdę do tych książek, które sobie tutaj przygotowałam. Mam książki w formie papierowej, mam też książki zaznaczone w aplikacji Storytel. I tutaj jeszcze taka informacja, zanim przejdę do tych książek. Cały czas mój link afiliacyjny do Storytel jest aktywny. Teraz jak się zarejestrujecie z tym linkiem, macie 50 dni za darmo, więc to praktycznie no, na całe wakacje, a jest tam rzeczywiście bardzo dużo książek, nie tylko jeżeli chodzi o fantastykę, ale w ogóle no, całą masę książek można sobie dodać na półkę i słuchać. Więc w opisie znajdziecie link. Jeżeli wcześniej nie korzystaliście z aplikacji Storytel, to możecie się zarejestrować i korzystać po prostu nie tylko z audiobooków, są tam też e-booki i są też książki po angielsku, więc tutaj tylko taka mała informacja. Dobra, zacznijmy od tej po prostu, która jest na górze, nie są one w żaden sposób poukładane. Aleksandra Seliga, Gołoborze i tutaj tom pierwszy Panna. Mam też tom drugi i tom trzeci, ale najpierw przeczytam sobie tom pierwszy, bo no nie wiem, czy pochłonie mnie ta historia, czy będę zaintrygowana, czy będę chciała ją kontynuować. Właśnie to lubię w wakacji z seriami, że albo kontynuuję coś, co już zaczęłam i wchodzę ponownie w ten świat, który pokochałam, albo zaczynam jakiś totalnie nowy świat i wtedy przekonuję się, czy jest to coś dla mnie. No tutaj jest dużo nawiązań do też mitologii słowiańskiej. No w ogóle tutaj jest historia w ogóle nas, Polaków, ponieważ akcja rozgrywa się, jak dobrze pamiętam, w 1173 na Łysej Górze. Dobrze pamiętam? Nie, 1137, przepraszam, na Łysej Górze, w miejscu legendarnego sanktuarium bogini Łady i jej synów, Lela i Polela. No i tutaj zostaje wybudowane opactwo Świętego Krzyża. Fascynująca podróż do początków legend o Łysej Górze, więc słuchajcie, no brzmi to fenomenalnie. Ja bardzo lubię tego typu historie i troszkę tęsknię, słuchajcie, za takimi właśnie historycznymi książkami i tutaj zresztą zobaczycie, że mam jeszcze jedną, która będzie w sumie pasowała. No i też wrzuciłam, słuchajcie, do oglądania Wikingów, więc no jakby widzicie, pomału znowu wchodzę w ten taki rytm oglądania i słuchania i czytania książek historycznych, które wiążą się z naszą historią.
Następnie, słuchajcie, Los zapisany krwią, to jest tom pierwszy sagi Bezlosych, Daniel L. Jensen. Książka jest w ogóle przepięknie wydana. Ją wzięłam, ponieważ ostatnio Agnieszka na klubie książki, który miałyśmy znaczy nie ostatnio, bo ostatnio jej nie było, w maju. Mówiła, że czytała i bardzo jej się podobała, a w ogóle już widziałam, że wyszedł też drugi tom. I chciałam ten drugi tom sobie kupić na Pyrkonie. I to nie jest tak, że ja jestem w ogóle racjonalna, jeżeli chodzi o kupowanie książek, bo nie jestem. Nie będę tutaj, wiecie, mówiła, że tak, podeszłam racjonalnie i tej książki nie kupiłam, ponieważ doszłam do wniosku, że najpierw przeczytam pierwszy tom i potem zdecyduję, czy to coś dla mnie. Nie. Po prostu nie miałam miejsca w walizce i tej książki nie kupiłam na Pyrkonie. <laughs> Więc stwierdziłam, że dobra, to był jakiś znak. Przeczytam tę książkę, dowiem się, czy chcę kontynuować serię i wtedy zobaczymy. Po prostu zobaczymy. Drugi tom jest czerwony. Tu jest ta okładka taka właśnie biała, z niebieskimi elementami, z pięknymi barwionymi brzegami. I tutaj znowu jest to fantastyka, która nawiązuje do wikingów. W ogóle akcja rozgrywa się właśnie na północy, bo tutaj nawet jest Jarl fanatycznie przekonany, że jego przeznaczeniem jest władać Skalandią. Jako król wiąże Freję przysięgą krwi i rozkazuje synowi, by bronił jej przed wszystkimi wrogami. Freja, która desperacko pragnie udowodnić swoją siłę, musi nauczyć się walczyć i panować nad swoją magią. Brzmi to super. Ja jeszcze nic od Daniel L. Jensen nie czytałam, ale słyszałam, że pisze tak, że chce się to po prostu czytać. Więc jeżeli czytaliście jakieś książki Daniel L. Jensen, to możecie dać znać, czy tak rzeczywiście jest. Ja jestem bardzo podekscytowana i jak widzicie, troszeczkę tutaj w sumie zostajemy w jakimś tam temacie podobnym. Następnie, słuchajcie, Demon Pauliny Hendel, czyli ostatni tom z serii Zapomniana Księga. Ja pamiętam, że w zeszłym roku tę książkę planowałam przeczytać i jej nie przeczytałam. Więc tutaj, słuchajcie, biję się w pierś, ale chciałabym już tę serię skończyć. Pamiętam jeszcze, co się działo chyba w ostatnim tomie. Tak, pamiętam. Dobra, musiałam sobie przypomnieć. O dziwo, ja takie rzeczy pamiętam. To jest zaskakujące, naprawdę. Może imion bohaterów nie pamiętam, ale książki i w ogóle seriale pamiętam nawet po jakimś tam dłuższym czasie, wiecie, nie oglądania, czy też właśnie nie czytania. Więc tutaj Demon i jestem ciekawa, jak tutaj autorka to zakończyła. Ja w ogóle bardzo lubię książki Pauliny Hendel, czy to z serii Żniwiarz, czy właśnie Zapomniana Księga. Zapomniana Księga jest super na wakacje. I jest to też taka dystopijna historia, ale też nawiązująca do mitologii słowiańskiej, ponieważ pojawiają się tutaj demony słowiańskie, zresztą w Żniwiarzu też. Więc jeżeli lubicie tego typu historie i właśnie chcecie przeżyć taką słowiańską, wakacyjną przygodę, też bardzo niebezpieczną, to zdecydowanie książki Pauliny Hendel tutaj się będą idealnie nadawały. Więc tutaj jeżeli chodzi o ten klimat.
Następnie Wojna Lotosowa, tom drugi Bratobójca Jaya Kristoffa, którą przełożył Jakub Radzimiński. Ja już pierwszy tom czytałam, zresztą kiedyś Wam chyba nagrywałam, tak, nagrywałam Wam reading vloga właśnie z tym pierwszym tomem. Ja uwielbiam pióro Jaya Kristoffa. Czytałam jego Niby Noc, czytałam Wojnę Lotosową. Po prostu to, jak autor przedstawia historię, jak bardzo plastyczne są wszystkie sceny akcji, jak również jak ciekawe są postacie wykreowane w jego historiach i jak dużo plot twistów jest, które no, robią takie <gasps> to jest dla mnie fenomen, naprawdę. Uwielbiam Jaya Kristoffa, uwielbiam jego poczucie humoru w książkach i to wcale nie przeszkadza, ponieważ te historie są takie serio, ale przez to właśnie jaki jest cięty język właśnie w dialogach między bohaterami i jak zabawne to jest, to jakoś tak przełamuje ten mrok i też tą taką powagę sytuacji, że to nie jest takie, wiecie, nadmuchane, sztywne, nie, właśnie jakby genialnie jest to wszystko tutaj wyważone. No i właśnie chcę przeczytać drugi tom Wojny Lotosowej, ale zanim sięgnę po drugi tom Wojny Lotosowej, muszę skończyć Wojnę Makową. Ja już ostatnio w TBR-ze, chyba w maju jak nagrywałam, tak, znowu przerwałam, ale obiecuję, że od września wrócę znowu do TBR-ów i wrap-upów. Teraz nagram ostatni wrap-up, obiecuję w lipcu. Obiecałam, że przeczytam Wojnę Makową, ale ja ostatnio, no tak jak mówiłam, sięgałam po książki bardziej w audiobooku, przyznaję się bez bicia, nie będę się po prostu tłumaczyła. W każdym razie Wojna Makowa. To będzie chyba pierwsze, po co sięgnę tak w ogóle z całego tego stosu. Wrócę jakieś kilka stron do tyłu, żeby sobie przypomnieć, o co chodzi i chcę to przeczytać. Nie mówię, że przeczytam całą serię, chociaż bardzo chcę, ale chcę przeczytać. I wiem, że jest genialnie nagrany audiobook i dużo osób mi polecało i mówiło, że Agnieszka, ale ty lubisz czytać audiobooki, a ten audiobook jest naprawdę świetny. To nie, ja chcę tę książkę przeczytać. <laughs> Są takie książki, które chcę przeczytać. Podobnie mam w sumie z książkami Samanthy Shannon i no, tak jest. <laughs> Więc słuchajcie, Wojna Makowa będzie przeczytana chociażby, nie wiem, tak już mówiąc kolokwialnie, chociażby skały, to przeczytam Wojnę Makową, a później, jeżeli będę miała ochotę właśnie dalej być w tym świecie takich dalekowschodnich elementów kulturowych, czy też właśnie magicznych, to sięgnę po Wojnę Lotosową. Koniec, kropka. I słuchajcie, bo tak dużo tutaj w ogóle fantastyki, ale ja nie tylko i wyłącznie po fantastykę będę sięgała, chociaż mam jeszcze jedną książkę, którą sobie tutaj naszykowałam, jeżeli chodzi o ten temat związany z fantasy. Fallen Princess Mony Keisten. Ja zaczęłam tę książkę już czytać, jest to na stronie 50.
Dokładnie na 44. W ogóle te barwione brzegi są tak piękne. Ja w ogóle kocham barwione brzegi i trudno. <laughs> Po prostu trudno. Strasznie mi się podobają. Zaczęłam tę książkę czytać, jestem na samym początku i wszystko zaczyna się, wiecie, tak myślałam, że a w sumie nie wiem, czy chcę to dalej czytać. Ale mówię, dobra, dam temu szansę, ale potem robi się takie łubu-dubu na 40 stronie i mówię, dobra, chyba będzie spoko. A tak naprawdę to, słuchajcie, też pojawia się taki niby niegrzeczny, niemiły koleś, który ma też korzenie koreańskie i chyba będzie tam jedną z <laughs> głównych postaci. Zobaczymy, ale jestem troszkę podekscytowana, jak przeczytam te 44 strony, to mówię, dobra, nie robię DNF-u. <laughs> W każdym razie tak, jest to fantasy, w którym magia odgrywa ważną rolę. Tutaj właśnie główna bohaterka na samym początku zaczyna, przepraszam Was, jeżeli słyszycie z tyłu głosy, ale są wakacje i tutaj obok na placu bawią się dzieci i rodzice często ich wołają. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza. W każdym razie, no tutaj właśnie ta główna bohaterka musi przekazać swoją tiarę swojej następczyni, ale niestety cała ta ceremonia przekazania nie idzie zgodnie z planem, bo ona nie czuje się najlepiej. No i pojawia się tam wątek magiczny, którego ona się akurat w tym momencie nie spodziewała. No i to, jaka magia w ogóle w jej życiu się pojawia, to też nie jest zgodne z planem, z tym, co sobie wymarzyła, ponieważ ona wywodzi się z rodu, gdzie wszyscy leczą, gdzie wszyscy naprawiają i są w ogóle w takiej wyższej kaście, bym powiedziała, jeżeli chodzi o hierarchię tam tych wszystkich arystokratów, a okazuje się, że ona ma zupełnie inne umiejętności. To w takim dużym skrócie. Więc jestem ciekawa, jak to dalej się potoczy, ale tak. I jeżeli chodzi, to w sumie nie jest fantastyka, ale ma wątki magiczne, to czytam tajemniczego PDF-a na patronat i na razie nic nie mogę powiedzieć, <laughs> ale jaram się nim totalnie. <laughs> Zaczęłam się zastanawiać, czy mogę coś więcej powiedzieć, ale no nie mogę. Jak przeczytam, to wam powiem. Dobra, lecimy do kolejnych książek, które tutaj mam w formie papierowej. To, co skrywamy przed światem, Lucy Score, seria Knock 'em Out. I tę książkę prawdopodobnie będę słuchała w audiobooku. Ona jest gruba. Ja nie wiem, czy będzie mi się chciało ją czytać. Ja ją właściwie tak tylko wyciągnęłam, żeby wam pokazać. Ale to jest jakby drugi tom serii, połączony z pierwszym tomem w ten sposób, że po prostu postacie, które były tam drugoplanowe, tutaj są pierwszoplanowymi i tak to będzie dalej pociągnięte. Ja sobie tutaj, przepraszam, że patrzę w telefon, ale chciałam tylko powiedzieć, jaki tytuł nosi trzecia część tej serii, bo też sobie ją dodałam. To jest to, co chcemy zostawić za sobą.
I też jest w audiobooku. Obie te książki są w ogóle strasznie grube i długie, bo one mają prawie po 19,5 godziny, ale no myślę, że w audio będzie to przyjemne do słuchania. Więc to już spoza tutaj fantastyki. I wyciągnęłam sobie też, słuchajcie, książkę z tej serii Bromance, Klub Książki, Lissy K. Adams. Mam też jeszcze drugą część, jakoś tam się ze sobą łączy tematem. W każdym razie to jest książka, w której mężczyźni należą do klubu książki, <laughs> gdzie mówi się między innymi o romansach i oni o tym dyskutują. Jestem ciekawa, jak to zostanie ograne. Mam ochotę na taką lekką książkę, a jak będziemy gdzieś jechali, to ta książka też nie jest aż tak gruba, więc mogę ją zabrać też ze sobą. Ale w ogóle ona jest też bardzo ładnie wydana i wiem, że było więcej tych książek z serii, ale chyba zostały wydane dwie, ta i ta druga, albo trzy, ale wydaje mi się, że dwie. Jak coś, to mnie poprawcie, bo tego akurat nie sprawdziłam. I tak, to jest oczywiście historia romantyczna, ta również, a reszta to taka fantastyka w większości. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co sobie dodałam na półkę na Storytel, to tego jest, słuchajcie, bardzo dużo. I jak jesteśmy w temacie w sumie tutaj takich historii bardziej romantycznych, to dodałam sobie dwie książki Hany Bonam Young. Zawsze tu będę, powiedz, żebym został. Ja jeszcze będę sprawdzała, która to jest część pierwsza, a która to jest część druga, ale przypuszczam, że to jest właśnie tak historia skonstruowana jak w przypadku tych od Lucy Score, że po prostu w jednej części bohaterowie, którzy byli na drugim planie, odgrywają pierwsze skrzypce i odwrotnie. Dodałam sobie też książkę Little Lies, tom pierwszy, Helen Hunting. Ona też ma 10 godzin w audiobooku, ale ja słucham na 2.0, więc będzie 5 godzin. Dodałam jeszcze, tutaj akurat już nie historia romantyczna, ani nie fantastyka, The Inheritance Games, ponieważ ja w zeszłym roku przeczytałam pierwszy tom i chciałam od razu sięgnąć po tom drugi, ale szczerze nie jestem aż tak wielką fanką tego pierwszego tomu, znaczy on mi się podobał, ale były tam dla mnie wątki, które były dla mnie zbędne i jakoś tak nie miałam już siły na drugi tom, żeby sięgnąć od razu, jak skończyłam pierwszy. Więc teraz myślę, że po tym czasie już jest odpowiedni moment, żeby po tę książkę sięgnąć i zobaczymy, jak audiobook jest czytany, jak nie, to sobie ją przeczytam właśnie w e-booku. Dobrze, słuchajcie, dodałam sobie też na półkę książki Eloisy James. I to jest Wieża Miłości, Zwierciadło Komplementów, Pocałunek Księcia, Piękna ujarzmia bestie oraz Brzydka Księżniczka.
Ja wiem, jak mogą brzmieć te tytuły, ale słuchajcie, ja trochę tęsknię za takimi historycznymi harlekinami, a to mi daje trochę taki vibe. Więc doszłam do wniosku, że dobra, dodam sobie w audiobooku i zobaczymy. <laughs> Mają nawet całkiem spoko oceny, więc myślę, że może nie być źle. Nie wiem, czy przeczytam wszystkie. Na pewno przeczytam tą Wieżę Miłości, bo to jest pierwszy tom. Nie wiem, czy one są potem jakoś połączone, czy też nie. Ale czytałam, że w ogóle ta ostatnia, czyli ta Brzydka Księżniczka, jest najbardziej mroczna. Więc jestem ciekawa, jak to się dalej potoczy, ale słuchajcie, trochę tęsknię za tymi książkami historycznymi. Nie ukrywam. Cordelię dalej czytam. Troszkę posunęłam się do przodu, ale no, nie jest to seria, więc chyba sobie ją zostawię na wrzesień po prostu. Aczkolwiek kto tam wie. A, jeszcze chciałam w ogóle przeczytać tą The Foxhole Court. Tutaj jest, Jezu, jak ta seria się nazywa? All for the Game. Okej, musiałam znaleźć. I chciałam tę serię poznać, ponieważ widziałam, że Kamila Kolińska-Zoharet polecała i czytała. I ja mówię sobie, no dobra, no okej, no to ja też chcę to przeczytać. Więc też te książki sobie dodałam właśnie na Storytel i będę słuchała je w audiobooku. I dodałam sobie jeszcze jakieś tam taką fantastykę. Cała seria autorstwa Kel Cade'a. Pierwszy tom to są Smoki i Demony. Jeżeli mi się spodoba, to potem reszta. Ale słuchajcie, to są naprawdę bardzo już ambitne plany, bo jak widzicie, tych książek jest sporo. Też te książki z gatunku fantasy, to one po prostu mają po 20 godzin w audiobooku, więc ja tak tylko zaznaczam, jakie książki sobie dodałam na półkę, bo ja też, słuchajcie, do tego TBR-u podchodzę na takiej zasadzie, że jeżeli będę miała na coś ochotę, to po prostu to przeczytam, ale jeżeli nie będę miała, to też się nie będę zmuszała. Chciałam taki TBR też nagrać, żeby się zmotywować, po pierwsze, do czytania w wakacje, po drugie, wakacje z seriami to już w tym roku chciałam, żeby się też odbyły i mam nadzieję, że Wy też weźmiecie w tym udział. No i tak sobie pomyślałam też, że fajnie jest przygotować sobie taki plan czytelniczy i kiedy zastanawiam się, co czytać, to nie, że sobie odpuszczam czytanie, tylko rzeczywiście mam te książki, które chcę przeczytać i które planowałam przeczytać. Dlatego jest tak bardzo też różnorodnie. Ale tak, kochani, to jeżeli chodzi o moje plany czytelnicze na najbliższe 2 miesiące, jest tego sporo. Ja czekam na Wasze komentarze, czy będziecie brali udział właśnie w tej akcji wakacje z seriami. Dajcie też znać, czy chcielibyście w jakiś weekend właśnie taki maraton, maraton, gdzie wiecie, wybieramy sobie 3 dni i czytamy do, może nie 24 godziny, ale wiecie, tak zawsze robię takie maratony piątek, sobotę i niedzielę, to żeby właśnie wybrać sobie, możemy nawet zrobić 2 takie weekendy, jeden w lipcu, drugi na przykład w sierpniu, więc możecie też pisać w komentarzach, czy na coś takiego byście się pisali. A ja z całego serca chciałam Wam podziękować za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, mam nadzieję, że jakieś książki wybierzecie właśnie w ramach akcji wakacje z seriami. No i oczywiście do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!